To w takiej pozycji ma być, tak?
Tak, to jest góra i to musi tak być. I
Żeby się nie wysypało to, co tam jest.
musisz trzymać te pudełko.
Dobra. Dobra.
Jedziemy dalej.
O cię kręcę, ja nie mogę. Ej, to jest... <laughs> To jestem ja!
No, a
No.
Ja nie mogę.
kto?
Ty to, Marek, zrobiłeś sam.
No pewnie, no.
Ja cię kręcę.
Pokaż.
Zobaczcie, Marek zrobił sam. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj odwiedził nas Marek z Violą z Grecji. Witajcie.
Cześć, jesteśmy.
I jesteście. I powiem wam, że dostałem nietypowy prezent, ponieważ Marek zrobił tutaj taką figurkę, która jest moją podobizną. I to jest niesamowite, bo śmiejemy się, że jest tak realistyczna, że po prostu aż nie do wiary.
Ta grzywka.
Także z tego, ta grzywka z tego profila, normalnie profilu po prostu jest przepiękna. Także Marek, dziękuję i Viola, dziękujemy za ten prezent.
Nos też jest naprawdę.
Kasia będzie całować w
Proszę bardzo.
<laughs> Także
I
nosek.
no, na miniaturkach od dzisiaj będzie taki Kamil. Albo taki z tego.
<laughs> z uśmiechem, bo Kamil jest często z uśmiechem, no to jednak faktycznie to też są takie
No piękne i zobaczcie, jakie piękne buty, szerokie, spodnie szerokie.
charakterystyczne.
Wiesz, to jest moda 2023.
Tak.
No, no już
<laughs>
No tak, no to
dziewczyny takie noszą teraz dzwony.
No.
Noszą?
jest też, zawsze ja mówię, że ta reszta to troszeczkę satyrycznie przedstawiam, bo mi się wydaje, że to też dodaje takiego właśnie, nie wiem, takiego, no
Tak, tak.
Uśmiechu, nie?
właśnie, że żeby tak poważnie nie było ta reszta,
No, świetne.
Mhm.
nie?
Mhm. I ta grzywka. No i powiem wam, że Marek to właśnie zrobił z modeliny i jak to tutaj umodelował, to trzeba to wypiec w piekarniku. I ile, Marek, godzin to robiłeś?
No i to jest, można powiedzieć, pół godziny w temperaturze 150 stopni.
Mhm.
Oczywiście wielki stres, bo trzeba naprawdę cały czas pilnować, bo może się tak zdarzyć, że się przypali gdzieś i już całodniowa praca wtedy idzie na marne.
Mhm. A jak się modelina przypala, to na brązowo czy na czarno?
No raczej na brązowo i wtedy może twarz na przykład być brązowa i już to wtedy widać, że to nie jest
Na brązowo na początku, potem Mhm.
To wtedy Kamil jest na Hawajach.
jakby... No właśnie.
Opalony po solarium. No także my tutaj w przerwie świątecznej spotkaliśmy się właśnie z Markiem i z Violą. No i będziemy dzisiaj kuchnić też, nie? Może coś nagramy.
No właśnie, dzisiaj nagramy. No.
No, także
Jakieś greckie dania.
Oczywiście zrobimy dzisiaj greckie dania stuprocentowe. Będzie to musakas.
musakas.
To jest takie typowo greckie, można powiedzieć coś takiego właśnie jak w Polsce, czy pierogi, czy gołąbki, czy bigos, takie 100% Grecji to takie właśnie danie jak pastycjo czy musaka.
Mhm.
Takie tradycyjne, tak?
A musaka myślę, że jest jeszcze właśnie takie bardziej greckie, ponieważ tam są naprawdę same warzywa i to takie południowe, żebym
Mhm.
Mhm.
powiedział.
Mhm.
Mhm.
Także zobaczymy, jak to smakuje, jak będzie na polskiej ziemi.
Tak, także my dzisiaj tak, także smakujemy dzisiaj potraw greckich. No a na wstępie pokazujemy wam jeszcze ten wspaniały prezent, z którego bardzo jestem zadowolony. I będę go gdzieś miał z dala od dzieci, żeby czasem nie spadł gdzieś na ziemię. Marek gra z Szymusiem w piłkarzyki.
No właśnie, wygrywam. Powiedz to otwarcie.
Ile wygrywasz?
2-1.
2-1.
Podanie. Tutaj Lewandowski, uwaga. Czekaj, może nie operujmy.
<laughs> Nazwiskami, <laughs> RODO, nie?
<laughs> No właśnie.
I te sprawy.
Jest. Prawie, prawie strzeliłem. Ach! Szymek, jesteś coraz lepszy. No. Jest! 3! Jest! 3-1.
Marek pokazuje mi teraz, jak robił tą figurkę, także może puszczę wam teraz pod muzykę, zobaczycie, jak powstawała głowa, uszy, szyja, oczy, także zobaczcie sobie. I jesteśmy już z Markiem w kuchni. Marek ma piękny strój kucharza. I co będziemy robić?
A więc prosto z Grecji oczywiście zrobimy najpopularniejsze greckie danie, które nazywa się musaka. Wszyscy przyjeżdżający do Grecji oczywiście znają. No i my dzisiaj tutaj u Kamila zrobimy te wspaniałe greckie danie.
Będziesz Nadia jadła?
Nie wiem jeszcze.
<laughs> Zobaczymy, nie?
Zobacz, warzywka są.
No. A cały przepis tego dania znajdziecie u Marka i Violi na kanale Violetta i Marek Stusek. Nie będziemy wam tutaj pokazywać, po prostu pokażę wam potem gotowe danie, ewentualnie jakieś przebitki zrobimy z przyrządzania tego. Ale cały przepis będziecie mieli podlinkowany w opisie tego filmu.
Jest i Szymek. Będziesz pomagał, tak, Szymku? Pomożesz troszkę?
<laughs> Zabieramy się do roboty. No i zobaczycie, jak powstaje to greckie danie.
A więc nie tracimy czasu, bo jesteśmy głodni.
Tak. Tutaj mamy składniki. Marek powie, co będzie potrzebne.
No właśnie, podstawowym Składnikiem tego dania to jest właśnie bakłażan, który właśnie wyróżnia to danie w składzie. Nie ma innego greckiego dania, żeby tam był bakłażan i w tym daniu właśnie podstawowym składnikiem to jest bakłażan, oczywiście cukinia, cebula, ziemniak i mięso mielone. I oczywiście później pójdzie jeszcze na samą górę bechamel, taki sos, którym się to wszystko zalewa. A więc działamy dalej, kroimy i smażymy.
A jeśli chodzi o ziemniaki, to oczywiście tutaj daliśmy dla przykładu jeden, Kasia w pokoju obiera więcej, także za chwilę będzie tutaj przynosić.
Jak to w greckiej kuchni, to co jest też takie, co mi się bardzo podoba, to jest to, że się wszystko to raczej tak niedbale robi. Grecka kuchnia ma właśnie to, że są duże kawałki, byle jak pokrojone i to właśnie wyróżnia tą kuchnię. No i pewnie dodaje odpowiednich smaków typowo greckich. Taka kuchnia jakby powstała z lenistwa.
Aha, na szybko.
Na szybko. Czyli nie przywiązują wagi do piękności, tylko do smaku.
Mamy dwie patelnie, żeby szybciej to wszystko zrobić. Marek wlał tutaj oliwę z oliwek.
Przysmażona cebulka, czosnek, jaki aromat, jaki zapach. Wspaniały. I teraz mięso mielone. Oczywiście nie musi się długo smażyć, ponieważ jeszcze będzie 40 minut w piekarniku i chcemy zachować naturalne smaki mięsa. To jest właśnie też bardzo ważne w greckiej kuchni, aby nie było nic przesmażone.
Czyli to tutaj upiekłeś, tak? Usmażyłeś.
Z cebulką, z czosnkiem i oczywiście najważniejsza przyprawa, szczególnie w Grecji, w mięsnych sprawach, to jest cynamon, który właśnie daje tego typowo greckiego smaku. Oczywiście na naszym z Violą kanale jest szczegółowy przepis, jak zrobić musaka.
Ten sosik jak się nazywa?
Bechamel.
Bechamel. No i całość wkładamy do piekarnika. I ustawiamy na 170 stopni i na grzałkę górną i dolną.
No i nasza musaka gotowa. Marek teraz wyciąga.
O la la.
Udała się?
No wygląda pięknie. Zobaczymy, jaka będzie w smaku.
Mhm.
No i wędrujemy do pokoju, tak? Fanfary! Drę. Jest.
Marek już zaczął kroić, ale wystawiliśmy to na taras, żeby troszeczkę się ostudziło. I wtedy...
No i to jest bezglutenowe, więc jak nie możecie jeść glutenu, to możecie sobie takie coś zrobić.
No i jest trochę się jeszcze tak. No oczywiście jest to wersja bezglutenowa i jest delikatniejsza niż taka naturalna, ale jeszcze powinno to czekać, a my już jesteśmy tak głodni, że no niestety, żeby było takie twarde i nie rozwalało się, to już nie mamy cierpliwości poczekać, a więc jemy w takim stanie jeszcze ciepłym, gorącym.
Super. Także my teraz sobie zjemy, a Was zapraszamy na kanał Violi i Marka. Tam jest mnóstwo przepisów greckich, kulinarnych i tam nauczycie się gotować. Także my sobie teraz jemy, a z Wami się widzimy w innym ujęciu. Powiem Wam, że przez te święta zdobyłem pewną umiejętność, taką moc w rękach, że po prostu umiem ją zapalać. Zobaczcie sami. Jeszcze jedne. A moja moc polega na tym, że tu mam moją moc. No, a tak naprawdę mamy nowy dzień. Odwiozłem Marka i Wiolę pod Poznań do Puszczykowa, także pozdrawiam wszystkich, nie tylko Wiolę i Marka, ale również księdza Jerzego, panią Zosię i pana Janusza, no i Adama, którego poznaliśmy na parkingu w Puszczykowie, także pozdrowienia. Jest 10:00 za chwilę. No i zaczynamy nowy dzień. Słuchajcie, no musimy teraz się jakoś po prostu zmotywować, żeby znowu zacząć nagrywać vlogi, bo już od tygodnia nic nie było. I co? Zaczynamy. Trochę paczek od Was przyszło i listów, także zobaczymy, co tam przysłaliście. I Ania chce coś powiedzieć, ale niestety jest w piżamie, więc się nie pokażę. Co tam, Ania?
No, dzisiaj nie będziemy nagrywać, bo dzisiaj akurat mamy Sylwester.
Tak, dzisiaj w ogóle jest Sylwester, ale my trochę przychorowaliśmy. Ja mam coś z gardłem, wstałem z bólem gardła.
A dzieci tam też coś, nie? Nadia śpi, bo ją brzuch boli. No, ale ogólnie nie czujemy się najlepiej, więc zostajemy dzisiaj w domu. Dobrze, ale przyszła paczka od was. To jest paczka od widzów. Jest bardzo ciężka, więc postaram się ją przenieść do salonu i otworzymy. Tu już mamy łóżko uszykowane, bo dzisiejszy Sylwester będzie u nas bardzo nudny.
Paci, paci, ponga binga.
Będziemy tylko film oglądać. Nawet nie robimy imprezy, nie Ania?
To ja otwieram.
No, otwieramy. 15 kg, ciekawe co to jest. I góra.
No właśnie.
To jest bardzo ciężka paczka.
Dziwnie.
Okej, mamy i otwieramy. Sól? Co to jest? Jakaś sól. Dlatego to jest takie ciężkie.
Sól!
Czekajcie.
Jaka sól!
Tu jest jakiś koszyk. Dobra, otwieramy to.
A w tym jest sól! Mama, patrz, jakie wielkie bryły soli!
No jakieś... Okej, otwieramy. Czy musi wejść na to na dół? Co to jest?
Ej, to jest kabel!
Ojej, to jest jakiś kabel. To jest chyba lampa jakaś. Zobaczcie, jakaś lampka. Dobrze, czytamy liścik, bo też był. Cześć Kasiu, cześć Kamil, tu Ania i Krzysiek, jesteśmy z Konina. Od dłuższego czasu oglądamy i podziwiamy was, bo sami byśmy tak pragnęli, jak wy, pięknie żyć. W sumie dużo nie będę pisał, a konkretnie wpadłem na pomysł zrobienia czegoś, żeby zacząć oszczędzać pieniądze na nasz dom w lesie. Działkę już kupiliśmy i spłacamy, ale żeby zbudować domek 35 m2 potrzebujemy wiadomo pieniądze. Na razie nie mamy za dużo, więc wpadłem na pomysł z wikliną. A że niedaleko nas jest Kłodawa, to stamtąd mam też sól kamienną, z czego powstają nasze lampy. Co dalej? Nie mamy możliwości, żeby inwestować w reklamę czy inny marketing, więc ogłaszamy się na OLX, Allegro i Facebooku. Pomyśleliśmy, że może i wy moglibyście pomóc nam, pokazując na waszym kanale jedną z naszych lamp oraz umieszczając link do naszej strony na Facebooku. Nasze lampy z pewnością dotrą wówczas do większej ilości osób. Oczywiście wysłana przez nas lampa pozostanie dla Was w prezencie. Jesteśmy wdzięczni, gdyż kupno jednej lampy to tak jak dorzucona cegiełka do naszego domu. Tak to nazywamy. Nasze lampy są w 99% naturalne, z wyjątkiem kabla i żarówki.
Nie wyciągaj.
Poza tym, nie dość, że dają piękne, ciepłe światło, to jeszcze są jonizatorami powietrza, więc działają pozytywnie na nasze zdrowie i samopoczucie.
Nie wyciągaj się soli, synu.
W worku znajduje się drobna sól kamienna do wszelkiego zastosowania. Mam nadzieję, że link będzie działał. Sól i wiklina, światło i miłość na Facebooku. Prosimy o udostępnienie pod filmem, jeśli to nie problem. Można nas wyszukać wpisując w Google sól i wiklina, światło i miłość. Pozdrawiamy, Krzysiek, Ania, Konin, Wielkopolska. Aniu i Krzyśku, no pewnie, że wam damy tutaj linka i zaprezentujemy tą lampę. Także już dzieci tutaj otwierają.
A
I bardzo wam dziękujemy za taki wspaniały prezent.
możemy już podłączyć?
To chyba nie jest takie tanie, bo to widzę, że to jest porządna robota, więc tym bardziej dziękujemy za masę pracy i oczywiście polecamy taką lampkę.
Ej, Szymek, to jest ciężkie. Tata,
Link będzie w opisie. Dobra, idziemy teraz do kontaktu. Ania, tutaj jest kontakt. Podłączymy, zobaczymy jak świeci.
a może to będzie w waszej sypialni?
No, może być.
Tata, mała
Patrzcie, damy to tutaj. Ania podłącza. Zobaczmy.
I włącz.
I wow, ale fajnie. Ale fajne, czekajcie, zgasimy światło.
Wow!
Zgasimy światło i zobaczymy. Jeszcze tamtą lampkę zgaście. Nie tu, na górze. Dobra, i Ania włącza.
Wow! Ale fajne!
Ale fajne.
Ej, wiecie, że tam jest lampa?
Naprawdę super sprawa. To jest normalnie sól kamienna.
Wow!
I te kawałki normalnie są prześwitujące i to świeci.
Szymon to polizał.
Pięknie. Ciekawe, czy można lizać, to będziemy sobie lizać.
<laughs>
No świetnie, bardzo fajnie to zrobiliście i to jest własnoręczna robota.
Ale musimy to umyć, bo to jest brudne.
Brudna jest trochę? No nie, no to jest sól z kopalni. Prosto z kopalni. Piękna. Także Krzysiu i Ania, bardzo Wam dziękuję za tą lampkę. Będzie nam przypominała o Was i o widzach kanału Kiki Świat. Oczywiście gdzieś ją sobie do sypialni włożymy. Jest naprawdę przepiękna i tym bardziej, że to zrobiliście własnymi rękami. Dobrze, dziękujemy jeszcze raz. A teraz przechodzę do listów, bo też dostaliśmy mnóstwo listów. Tutaj muszę to wszystko rozpakować. Już niektóre listy nasze dzieci rozpakowały, ale teraz za to podziękuję. Policzyliśmy, mamy dokładnie 5 listów, więc zaczniemy może od dziewczynek, bo napisały do nas dwie Hanie. Mamy tutaj list od Hani Koper z takimi pięknymi pierścionkami. Zobaczcie, tutaj mam napisane Kamil i mam taki piękny pierścionek.
Ja też mam tutaj, gdzie tu to był Ania.
I każdy taki ma. I czytamy. Cześć, Kiki Świat. Z tej strony Hania, mam 8 lat, Wojtuś 3 latka. Od 5 lat z rodzicami oglądamy wasz kanał. Zawsze z niecierpliwością czekam na wasze nowe odcinki. Chciałabym, żebyście pozdrowili mnie i moją rodzinkę na waszym kanale. Zapraszamy do Olsztyna na kawę i ciastko. Szczególnie latem jest tu pięknie. Mamy tu dużo jezior i zieleni. Gorąco pozdrawiamy i szczęśliwego nowego roku 2023. Hania, Wojtuś, mama Monika i tata Grzegorz. Haniu, bardzo pozdrawiamy całą twoją rodzinkę, braciszka Wojtusia, mamusię Monikę i tatusia Grzegorza. Pozdrawiamy was serdecznie i dziękujemy za ten piękny list i pierścionki. Dobrze, druga Hania, Hania Greinert, narysowała taką piękną gwiazdę dla Kiki Świat i przyczepę z samochodem, z busem. I tutaj chyba my jesteśmy Nadia, Kamil, Szymek, Kasia, Ania. Pięknie. I z tyłu jest napis Hania. Także Haniu, również Cię pozdrawiamy, bardzo dziękujemy za te malowidła. Potem napisał do nas Kubuś. Cześć, jestem Kuba i codziennie oglądam Wasze odcinki i proszę, abyście wspomnieli o mnie w jednym z odcinków. Życzę szerokiej drogi do Norwegii. Kuba, bardzo dziękujemy. Również przepiękne malowidło, piękny rysunek z naszym busem i tutaj z naszą rodziną na kopercie. Kubuś, pozdrawiamy Cię również, machamy Ci. I przechodzimy do kolejnych listów. Tutaj mamy list z Norwegii, słuchajcie, do Kiki Świat. I tutaj napisał do nas, napisała Lilianna Kordalska-Fac. Lilianno, zobaczmy co, ojej, co ty tutaj wysłałaś.
Czekoladka.
Patrz, patrz tutaj.
Jakie piękne.
Tutaj jest trochę tej czekolady, na środku trochę tej czekolady, a tutaj trochę tej czekolady.
Pięknie, dziękujemy Lilianno. I tutaj kartkę.
Ale fajne.
Szymuś też. Kiki Świat. O, chyba sama rysowałaś. Pięknie. I to takie różne kolory zieleni. Pięknie.
Ale ładne.
Otwieramy. Ładne. Wesołych świąt życzy Lilianna z Norwegii dla rodzinki Kiki Świat. Kasia, Kamil, Nadia, Ania, Szymek. Lilianko, także bardzo Ci dziękujemy za tą piękną choinkę i za czekoladkę. Pozdrawiamy Cię serdecznie. Tam napisałeś, że chcesz nas też odwiedzić, ale powiem Ci, że mamy tak dużo widzów w internecie i gdyby każdy przyjeżdżał, to no nie jesteśmy w stanie wszystkich tutaj przyjąć i ugościć. Także może zobaczymy się gdzieś w trasie, gdzieś na kempingu, ale dziękujemy, że chcesz nas odwiedzić. Serdecznie Cię pozdrawiamy. I kolejny liścik z malowidłem, piękny busik z przyczepą. Dostaliśmy również jakieś zabaweczki oraz również pierniczki. Tutaj jest pierniczek Ani, tylko troszeczkę się połamały, więc no tak lukier trochę odszedł, ale to nic. Pewnie poczta tam miała dużo przesyłek i przycisnęli. Ale Emmo, piszesz do nas taki liścik, poza tym karteczkę nam wysłałaś z Mikołajem i Wesołych Świąt. Dziękujemy bardzo. Drodzy Kiki Świat, mam na imię Emma i mam 7 lat. Bardzo lubię wasze podróże. Czekam, kiedy znowu pojedziecie wszyscy razem do Francji. A może tym razem w stronę Morza Czarnego. Składam wam z całą rodziną noworoczne życzenia. Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia oraz wielu udanych podróży w interesujące miejsca w nowym roku. Życzy Emma. Wysyłam podarki. Także to są podarki od Emmy. Emma, bardzo Ci dziękujemy. Wspaniale. I pierniczki zaraz oczywiście zjemy. I podscriptum. Panie Kamilu, w związku z pytaniem o adres nie jest tak trudno znaleźć, gdyż jest... Aha, nasz adres. Gdyż jest zbyt wiele szczegółów wokół pańskiego domu, a na Google Maps adresy istnieją. Zamazanie budynków nie przeszkadza, lecz utrudnia. Z tym zamazanym domem u nas na Google Street View to nie jest tak, że ja sobie go zamazałem. Po prostu widzowie, nie wiem, jacyś tacy żartownisie po prostu zgłosili do Google, żeby Google nam zamazało. Także ja tego nie zrobiłem, tylko widzowie spowodowali, że ten dom na Google Street View jest zamazany, ten nasz dom. No i przy okazji też dom sąsiadki też jest zamazany, więc nie wiem, jak to się stało, ale po prostu takiego psikusa nam widzowie zrobili. Także Emma, to nie my zamazaliśmy, tylko ktoś z internetu. Ale bardzo dziękujemy za wszystkie tutaj podarunki, za lampkę. No i co, my zaraz zaczynamy zabawę sylwestrową w postaci takiej, że będziemy oglądać film.
No bo u nas dzisiaj jesteśmy chorzy, nikt do nas nigdzie, my nie możemy pojechać.
Mamy już wybrany. No i tak, mieliśmy jechać do mojego brata, ale odwołaliśmy. Leczymy się, ja mam gardło czerwone, także na spokojnie dzisiaj.
No i potańcówki nam się nie chce robić, więc za to będzie film.
No, tak sobie żyjemy, że tak powiem, 31 grudnia, a jutro nowy rok. A no i bym był zapomniał, Hubert i Szymon jeszcze wysłali taki liścik z takim pięknym sznureczkiem. Sami pewnie zrobili, także bardzo wam dziękujemy. I piszecie do nas tak. Witaj Kamil, nazywam się Hubert, interesuję się muzyką, jak i karawaningiem. Jestem z wami od początku kanału. Oj, ktoś zgasił.
Nie ma prądu. Sylwester się nie odbędzie.
Jest!
O, to czytamy dalej. Jestem z wami od początku kanału. Jestem waszym wiernym fanem, dlatego przygotowałem dla was prezent. Dziękujemy, Hubert.
Ej, ale daj mi na chwilę telefon.
No, także nie mamy światła, nie ma Sylwestra. Widzimy się, jak włączą prąd. A Huberta i Szymona pozdrawiamy. Tylko laptop się świeci, bo jest na baterii. No, Ania nam świeci, jest 18:17. Zobaczymy, kiedy włączą. Idę na dwór zobaczyć, czy to u nas, czy na całym osiedlu. Ale zobaczcie, normalnie LEDy świecą. Nie ma prądu, a w nich jest prąd.
Są.
Te LEDy świecą, zobacz jak fajnie. Z tej strony też. No i na całym osiedlu nie ma prądu, zobaczcie jak ciemno. Także Sylwester się nie odbędzie. Tylko księżyc świeci. No, co Szymuś?
A patrz, jakbyśmy polecieli teraz na księżyc, no to by nas oślepiło.
Nie. Światło księżyca nie jest takie ostre. Czekamy z Szymusiem, aż włączą prąd. Jakiś pies idzie, Szymuś. Widzisz go? Jakiś pies idzie. Nadal nie ma prądu, więc musimy odpalić nasze lampy naftowe, które kupiliśmy rok temu. Także palimy lampami, jak w czasie II wojny światowej.
Zgaś, Ania, latarkę.
Kasia sobie w kuchni telefonem świeci, a my mamy lampę. A zobaczcie, jak się dymi z niej. Czarny dym. Ojej, to chyba nie jest takie fajne.
Dobra. Bo mamy białe ściany.
Idziemy na górę.
Ale dużo światła daje, także warto mieć taką lampę olejną, czy tam olejową. Niestety pianino nie gra. Dzisiaj sobie grałem przez kilkadziesiąt minut. O, jak śmierdzi. Dobra, Ania, idziemy chyba.
Ale ja chcę.
Wystawimy to koło okna.
Ja chcę.
No, to idziemy na dół.
Uwaga na fuj, jak śmierdzi. Tata, czemu tak śmierdzi? O fuj.
Powiem wam, że wystawiliśmy tą lampę za okno na parapet, bo taki dym leci śmierdzący, więc nawet jak wystawimy taką lampę za okno, to i tak mamy jasno w pokoju. Ania, zgaś na chwilę lampkę i zobaczcie, jak jasno jest dzięki takiej lampce naftowej wystawionej za okno. Tak to wygląda. Położyłem to na jakimś tam sitku plastikowym, żeby trochę wyżej było. No i światełko jest. Przyciemnijmy, żebyście zobaczyli płomień, jak to się pali.
Możemy zamknąć i mamy światło w mieszkaniu. I zobaczcie, włączyli prąd dopiero pół godziny później, także przez pół godziny nie mieliśmy prądu. Już myśleliśmy, że tak będzie cały wieczór, ale na szczęście po pół godziny włączyli. No i znowu nie ma prądu, wyłączyli ponownie. Także mamy 18:50 i jesteśmy bez prądu. No i mamy 19:05, włączyli światło, także bardzo się cieszymy, możemy zacząć oglądać. Uhu. Także prądu nie było prawie przez godzinę, ale jak widzicie, domek się świeci na Sylwestra i zobaczymy, jak dzisiaj będą puszczać fajerwerki. Niestety my nie kupiliśmy ani jednej, Kasia tylko kupiła jakieś sztuczne ognie. O, właśnie lecą. Pierwsza zapowiedź. Dobrze, także jesteśmy gotowi do świętowania. Kasia zrobiła takie piękne szaszłyczki owocowe. Tutaj moje chrupki, tam Ani chipsy, Nadia i Szymuś gdzieś tam swoje schowali. Także co, zaczynamy naszego Sylwestra kanapowego. Także co, myślę, że zakończymy tego vloga w tym momencie. My za chwilę zasiadamy do oglądania filmu, a z wami się żegnamy i życzymy wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Żeby ten 2023 rok był pełny miłości, szczęścia, żebyście podróżowali, cieszyli się życiem i całym tym pięknym światem, który nas otacza. Ja, jak wiecie, za chwilę wyjeżdżam do Norwegii szukać zorzy polarnej, także myślę, że kolejny vlog będzie już z przygotowań do wyprawy na Nordkap. Nie wiem, czy tam dojadę, ale zobaczymy. No i będę się przygotowywał. Już jestem umówiony z panem w poniedziałek, żeby zadzwonić i będziemy tam gdzieś montować Webasto. I tam różne takie przygody z przygotowań do Norwegii. Także co, żegnamy się z wami i jeszcze może nagramy fajerwerki, które u nas tutaj na wsi się pojawią na niebie, ale to musimy czekać do północy. Także żegnajcie, do następnego vloga.
'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way.